Tam ruszyło zadanie to.
Dzień dobry. Rozpoczynamy transmisję z otwarcia ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie podstawowym, bez negocjacji, na zamówienie pod nazwą Dostawa z instalacją oraz konfiguracją macierzy w ramach projektu Bezpieczna Gmina Ciężkowice – Cyberbezpieczeństwo w samorządzie. W terminie przewidzianym na składanie ofert, wyznaczonym na dzień trzydziestego pierwszego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku do godziny dziewiątej wpłynęło pięć ofert. Teraz przystąpimy do procedury odszyfrowania ofert i odczytania ich zawartości.
Nie. Nie wiem. Dobra. Zaraz ci dam znać.
Oferta numer jeden Blue Signal, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Cześć. To taki temat ci powiem. Kurde, jest, jest prośba do sprzedania, to tam jest tam koło tego. Kupowaliście. Nie, no, ja ci czytać nie
Nazwa i adres wykonawcy: Blue Signal, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, dziewięćdziesiąt sto trzydzieści pięć Łódź, ulica Prezydenta Gabriela Narutowicza czterdzieści, lokal jeden. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych sześćdziesiąt tysięcy osiemset trzy złote. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, okres rękojmi dwadzieścia cztery miesiące i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer dwa Data Experts, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
No. Tak. Tak.
No ile to jeszcze będzie trwało? Dobra, no to nic, to znaczy. Aha, no dobrze. Dobrze, to, to znaczy się zrobić.
Nazwa i adres wykonawcy: Data Expert, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Chłodna pięćdziesiąt jeden zero zero osiemset sześćdziesiąt siedem Warszawa. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych czterdzieści dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt siedem złotych i osiemdziesiąt groszy. Termin realizacji zamówienia w, zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, okres rękojmi sześćdziesiąt miesięcy, warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Nie ma.
Oferta numer trzy Netbox dwadzieścia cztery, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. <clears throat>
Dobra, to to dobra. To już to no. Jak prawda, że to ma, no, no, to tak, to tak, to to, to nie tak,
Nazwa i adres wykonawcy: Netbox dwadzieścia cztery, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, trzydzieści osiem trzysta dwadzieścia dwa Łużna, Łużna dwa. Cena ofertowa wykonania zamówienia w kwocie brutto złotych pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych i zero groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy, okres rękojmi sześćdziesiąt miesięcy, warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Bo jak normalnie na nogi. Pierdol się ja robić
Oferta numer cztery Suntar, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
ja no ja wiem, ale to jest kurde. Ja wiem, jak tam.
Ej, weźcie, was tu słychać trochę jak coś.
Paweł A będzie jeszcze najwięcej to liczył. Tylko prawy jest.
Nazwa i adres wykonawcy: Suntar, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Marii Drost dwanaście, trzydzieści trzy sto Tarnów. Cena ofertowa wykonania zamówienia w kwocie brutto złotych czterdzieści siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt złotych i pięćdziesiąt osiem groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i okres rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer pięć, Next Data, Next Data, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
No słucham. Dzień dobry. Czekaj chwilę, dobra? Właśnie to czekaj, nie rozłączaj się.
Nazwa i adres wykonawcy: Next Data, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Konwaliowa siedem, zero trzy sto dziewięćdziesiąt cztery, Warszawa. Cena ofertowa wykonania zamówienia w kwocie brutto złotych pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji sześćdziesiąt miesięcy i okres rękojmi dwadzieścia cztery miesiące. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Zatem otwarliśmy wszystkie oferty złożone w postępowaniu. Dalsze komunikaty będą publikowane w zakładce prowadzonego postępowania na stronie platforma zakupowa kropka p l. Za chwileczkę rozpocznie się transmisja na żywo z otwarcia ofert w kolejnym postępowaniu pod nazwą Dostawa z instalacją i konfiguracją oprogramowania w ramach projektu Bezpieczna Gmina Ciężkowice. Otwarcie ofert nastąpi o godzinie dziewiątej minut piętnaście.
Proszę. Dzień dobry.
Yy, no, może ona się właśnie. Ona, ona chyba tak jak Sala chyba, ona wchodzi wprost, to już do, to do tej skały, tam ona chyba już jest zamiatana. Tam już jest. No, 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 no.
Minęła godzina dziewiąta piętnaście. Rozpoczynamy transmisję z publicznego otwarcia ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie podstawowym bez negocjacji na zamówienie pod nazwą Dostawa z instalacją i konfiguracją oprogramowania w ramach projektu Bezpieczna Gmina Ciężkowice – Cyberbezpieczeństwo w samorządzie. Termin składania ofert w postępowaniu został wyznaczony na dzień trzydziestego pierwszego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku na godzinę dziewiątą, natomiast otwarcie trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na godzinę dziewiątą piętnaście. W terminie przewidzianym na składanie ofert złożono cztery oferty. Teraz przystępujemy do procedury odszyfrowania ofert i odczytania ich zawartości.
No tak, no to jest gdzieś tam się
Oferta numer jeden. Paweł Owczarzak, Eupol.
mówi, że kurde, żeby, żeby wjechał i żeby tu dobry, bo tam to się to nie wejdzie, to
Nazwa i adres wykonawcy: Paweł Owczarzak, Eupol, ulica Palinkiewicza trzy, sześćdziesiąt trzy zero zero zero, Środa Wielkopolska. Cena ofertowa wykonania zamówienia dla części pierwszej, dostawa z instalacją i konfiguracją oprogramowania antywirusowego plus E D R, wdrożenie wraz z przeszkoleniem obsługi w kwocie brutto złotych pięćdziesiąt pięć tysięcy sto dwadzieścia osiem złotych i sześćdziesiąt groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielanej gwarancji dla części pierwszej czterdzieści dwa miesiące, okres udzielonej rękojmi dla części pierwszej czterdzieści dwa miesiące i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Oferta numer dwa Netbox dwadzieścia cztery spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Tak, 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 tak,
Nazwa i adres wykonawcy: Netbox dwadzieścia cztery spółka z ograniczoną odpowiedzialnością trzydzieści osiem trzysta dwadzieścia dwa Łużna, Łużna dwa. Cena ofertowa wykonania zamówienia dla części pierwszej dostawa z instalacją i konfiguracją oprogramowania antywirusowego plus E D R wdrożenie wraz z przeszkoleniem z obsługi w kwocie brutto złotych dwadzieścia tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych zero groszy. W części drugiej dostawa z instalacją i konfiguracją aktualizacji oprogramowania operacyjnego dla platformy serwerowej wraz z licencjami dostępowymi, wdrożenie wraz z przeszkoleniem z obsługi w kwocie brutto złotych czterdzieści jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych i zero groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji w części pierwszej sześćdziesiąt miesięcy, w części drugiej sześćdziesiąt miesięcy. Okres rękojmi w części pierwszej dwadzieścia cztery miesiące, w części drugiej dwadzieścia cztery miesiące. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Zaczyna pomału.
Oferta numer trzy. Suntar, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
No. Ty kurde, sorry, nie do ciebie to mówię. Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. <laughs> Jednym słowem idzie.
Nazwę i adres wykonawcy: Suntar, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Marii Drozd dwanaście, trzydzieści trzy sto Tarnów. Cena ofertowa wykonania zamówienia. W części pierwszej dostawa z instalacją i konfiguracją oprogramowania antywirusowego plus E D R, wdrożenie wraz z przeszkoleniem obs-, obsługi w kwocie brutto złotych pięćdziesiąt tysięcy sześćset siedem, sześćset siedemdziesiąt sześć złotych. Powtórzę jeszcze raz, pięćdziesiąt tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć złotych zero groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z, okres udzielonej gwarancji dla części pierwszej trzydzieści sześć miesięcy, okres udzielonej rękojmi dla części pierwszej trzydzieści sześć miesięcy i warunki płatności zgodnie z wzorem umowy.
Ale to
Oferta numer cztery Wekto spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Ona jeśli to dopiero sprawdzi. Tak, to nie, no tak, ale to, to, to co pan kiedyś można, to, to jeśli wziąć do ręki, taki załaduje jeszcze dziesięć więcej i dopiero, nie? To, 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 to ładnie zrobić. No, żeby wcześniej było, teraz już nie wcześniej, nie?
Nazwa i adres wykonawcy: Wekto spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, Migdałowa cztery, lokal dwanaście, zero dwa siedemset dziewięćdziesiąt sześć, Warszawa. Cena ofertowa w wykonania zamówienia części drugiej, w części pierwszej wykonawca nie złożył oferty, w części drugiej dostawa z instalacją i konfiguracją aktualizacji oprogramowania operacyjnego dla platformy serwerowej wraz z licencjami dostępowymi, wdrożenie wraz z przeszkoleniem obsługi w kwocie brutto złotych czterdzieści osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć złotych i zero groszy. Termin realizacji zamówienia zgodnie z S W Z. Okres udzielonej gwarancji dla części drugiej sześćdziesiąt miesięcy, okres udzielonej rękojmi dla części drugiej dwadzieścia cztery miesiące. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Zatem otwarliśmy wszystkie oferty złożone w postępowaniu. Wszelkie dalsze komunikaty będą prowadzone w zakładce prowadzonego postępowania na platformie zakupowej kropka p l. Dziękuję bardzo.
No, zobaczymy, teraz to, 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 przełączyć się, położyć się, to być może tam zrobimy.